Cześć, nazywam się Paulina Kowalewska, jestem położną certyfikowanym doradcą laktacyjnym, a dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o sprzęcie od Neno, jakim jest Luna. Luna to jest sprzęt, który jest 6 w 1. Jest to jednocześnie sterylizator, ale też podgrzewacz do pokarmu, podgrzewacz do mleka. Mamy też możliwość utrzymania stałej temperatury pokarmu dzięki właśnie temu sprzętowi. Będziemy potrzebowali wodę, mamy tutaj też mleko, które znajduje się w woreczku, mleko, które znajduje się w butelce. Biorę sobie teraz wodę, wlewamy około 40 ml wody. Następnie wkładam koszyczek, mleko w butelce, przykrywam i będziemy starali się podgrzać to mleko do określonej temperatury, powiedzmy 37 stopni Celsjusza, tak jak to powinno standardowo wyglądać. Jeżeli chodzi o sam w sobie sprzęt, tutaj bezpośrednio po włączeniu włącznikiem mamy tryby, które się wyświetlają i w pierwszej kolejności sobie klikamy ten tryb fast, tryb podgrzewania. Obsługuje się ten sprzęt bardzo prosto, tak jak widzicie, klikamy jednym przyciskiem włącznik, następnie wybieramy tryb, tutaj tryb szybkiego podgrzewania i potrzebujemy jeszcze około minuty na to, żeby to podgrzenie było gotowe. To już słyszymy dźwięk podgrzewanego pokarmu. Nasze mleko jest już gotowe, jest w temperaturze 37 stopni Celsjusza, ale właściwie dlaczego taka temperatura? Dlatego, że przede wszystkim w momencie, kiedy dziecko przystawia się do piersi do mamy, będzie miało mleko o temperaturze takiej jak mniej więcej nasze ciało, w okolicach 36-37 stopni Celsjusza, więc tak samo staramy się przygotować pokarm, który będziemy podawali dziecku z butelki. Dalej będziemy sobie dozowali ilość po prostu wody w zależności od potrzeb, do czego chcemy. Tutaj teraz musimy dolać do około 160 ml. Mamy tą opcję zaznaczoną na podziałce. I możemy sobie wstawić pokarm, który jest zamrożony, do tej przestrzeni. Następnie przykrywamy pokrywką i klikamy sobie kolejne tryby. Sam sprzęt sobie ma też dużo trybów, dzięki którym będziemy w stanie uzyskać niektóre specjalne jego funkcje. Tryby macie zaznaczone same w sobie tutaj, na opakowaniu. Poprzez podgrzewanie pokarmu, następnie utrzymanie tej stałej temperatury pokarmu i sterylizator. Tutaj możemy ustawić sobie stopni około 100 i dzięki temu jesteśmy w stanie wysterylizować na przykład butelki, smoczki czy lejek. I one rzeczywiście do środka się zmieszczą. Poza tym jest kwestia też utrzymania tej takiego szybkiego podgrzewania, jeżeli chodzi o pokarm, jeżeli potrzebujemy podgrzeć go nagle i szybko. I tak samo rozmrażanie pokarmu, które następuje właśnie w tym momencie. Już mamy pokarm, który jest gotowy, rozmrożony w odpowiedniej temperaturze. Teraz możemy tylko przelać go do butelki i z niego korzystać. Samo w sobie urządzenie jest małe, takie kompaktowe i nie jest przeznaczone tylko i wyłącznie do sprzętów marki Neno. Tutaj możemy zmieścić dość dużą ilość akcesoriów, więc co tylko pasuje, jak najbardziej możemy tutaj podgrzewać i sterylizować, dezynfekować.